Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grafuch i zapraszam Was na kolejny odcinek Waszej klasy. Dzisiaj, tak jak obiecałem, gramy sobie bronią MK14 Ultralight, która jest dość słabą wersją MK14, ponieważ ma -2 do zasięgu. Jednak gramy na trybie Hardcore Dominacja, więc powinno mi to troszkę pomóc. Mam nadzieję, że też tak się stanie, bo na hardkorze się ginie zazwyczaj jedną kulą. I teraz co ja chcę zrobić? Aha, no właśnie. Nie wiem, co chcę zrobić i tak to się właśnie kończy. Nie lubię raszować tędy od środka w stronę ich punktu. O kurczę, ale miałem problemy z celowaniem w niego. I słuchajcie, klasę z MK14 wybrał Luke FPS. Bardzo pozdrawiam Cię tutaj serdecznie, Luke, mój dobry kolego. I słuchajcie, dostało ono 8 łapek, więc myślę, że Wam się powinna spodobać. Nie jest to mój jakiś ulubiony setup do tej broni, ponieważ MK14 z uchwytem takim tutaj kolbą dokładnie to się nazywa w tym setupie, czyli popularny perk Stalker w poprzednich częściach Call of Duty. Dobra, przez teammate'a nie będę strzelał, bo to się skończy moją śmiercią. Perk Stalker, jeden z obowiązkowych moich perków. Kurczę. Gdzie ta kula przeszła przez niego? Dobra, dostał w końcu. Spróbujmy. Czekajcie, tutaj działko stoi. Dostali, ok. Spróbujmy gdzieś znaleźć przeciwników, gdzie oni w ogóle się pochowali, nie wiem teraz. Dobra, tutaj jest, za drugim razem dostał. O, mamy właśnie zarąbiste UAV. O to nam chodziło. Gościu przebiegł sobie. Dobra, jak będzie. Mamy paczkę. To jest drugi nasz strik, albo trzeci nawet, bo jeszcze mamy w... O, tu jesteś. Właśnie mamy rakiety. A, on już zaskoczył, widziałem, ale nie widziałem właśnie go na UAV. Czy widziałem go na minimapie, nie widziałem go na UAV. Na tej podczerwieni. Słuchajcie, i dlatego mnie zabił. Ale tutaj gdzieś mamy kolegę. Tutaj jeszcze jeden jest za moimi plecami, za późno się zorientowałem. Dobra. Strik, jak widzicie, mam Goliata, którego w ogóle nie chcę puszczać, więc puszczmy rakiety na początek. Rakiety mam podwójny strzał. Do tego Nano Swarm. Ale nie widzę żadnych przeciwników. Dobra, puszczę to na A. Niech sobie tam ten Swarm stoi i zginąłem, bo właśnie nie chciałem tego puszczać. Chciałem puszczać sobie... To jest Goliat. Więc puśćmy sobie paczkę tutaj.
Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Nie są to jakieś... O, no dobra. Tutaj mamy fajne UAV nawet. Tutaj ktoś mi się dobiera do Goliata, to jest przeciwnik. No to fajnie, że to jest przeciwnik. Ale już jest po Goliacie. <laughs> Tak właśnie działa. Goliat jest naprawdę bardzo słabym trikiem. Tutaj dzięki, Luke, dla ciebie, że mi wybrałeś właśnie taki, a nie inny. <laughs> Na pewno klasa będzie wyzwaniowa. Jak to też i miało być w sumie, więc nie narzekajmy. Tutaj mamy jeszcze jednego kolegę. Tutaj jeden jest AFK. Może uda nam się wbić znowu fajny UAV.
Goliath armor ready to deploy.
Teammate mnie zabił.
For launch. Losing Alpha.
Tak, to był teammate?
Orbital care package on
Teammate, dobrze mówię. No to są uroki grania właśnie trybu hardcore. Więc no cóż, niestety z tym się nic nie da zrobić.
Enemy has A.
Nie wiem, co ja tutaj puściłem znowu.
Friendly UAV.
Nie chcę tego Goliata nawet brać. Aha, UAV puściłem.
Securing
Spoko, lećmy dalej. W poszukiwaniu przeciwników. Tu mam jedno... A, tu też mi drugi zaszedł. Rzućmy sobie tu paczkę. Nie, teraz. To jest właśnie na hardkorze też przewalone, bo nie wiem, jakie killstreaki używam. No więc jeden strzał, drugi strzał i... A dobra, już go zabiłem, ale masz jeszcze tutaj nanoswarma. Się rozprawimy z nim raz, dwa. Gdzie były hitmarkery na początku? A tutaj jest kolejny ten spawn A jest dość ciekawy. Czekajcie, że muszę teraz sobie patrzeć. Położyć się chyba na chwilę, bo nie ma po co bez sensu ginąć, tak myślę.
Warbird decloak sequence activated. Warbird support requested.
Tego Goliata miałem w ogóle z rakietami oraz z... Gdzie poszedłeś? Tutaj jesteś, dobra. O, jeszcze 100 punkcików mi się udało zdobyć na koniec. Tego Goliata mam z rakietami, z naprowadzanymi rakietami, rakietami podlufowymi. Weszedłem na niezłego kampera, nie? Którego w ogóle chyba nie będę nawet używał. Może teraz jak go wbiję, to go użyję. Ale jak widzieliście, to jest bardzo, bardzo słaby killstreak. Atak rakietowy to mam właśnie dwa pociski z rakiet plus ten nanorój. UAV jest oczywiście moje ulubione z czasem, z szybkim odświeżaniem i z widzeniem przez ścianę oraz mamy wsparcie z orbity, czyli paczka. Dobra, pięknie mamy UAV od razu na dzień dobry. I o to też chodzi. Mamy jeszcze jednego tutaj kolegę na dzień dobry. Nie chciałem, żeby teraz mnie jakoś tutaj zaskoczyli.
On standby.
Tutaj chyba będzie sobie stał po prostu, więc zrobimy mu plecki. Zrobimy jeszcze jednemu plecki, jeszcze jednemu plecki, jeszcze jednemu strzelimy w plecki. A jeden jest pod nami. I myślę, że teraz trzeba będzie uciekać stąd. Już mnie widzą. A i właśnie już mi plecy zrobił też. Za bardzo byłem na ich spawnie. Znowu puściłem Goliata, którego nie chciałem puścić, no ale trudno. Że przeciwnicy sobie go wezmą. Ja się tutaj położę, spróbuję rzucić sobie rakiety
Missile strikes inbound.
na punkt B, który niestety już zdążyli przejąć, ale tutaj na punkt A. Zabiłem chyba swojego, tak mi się wydaje. Tutaj widzę, ktoś biegnie. Pewnie to też jest mój. Nie, akurat to był przeciwnik.
Care package inbound.
Puszczę paczkę, która... Nie wiem, gdzie ona spadnie teraz. Nade mnie? Nade mną? Nie, chyba w ogóle nie. Gdzie ona spadła, ta paczka? A, tam coś jest, dobra. Tutaj sobie poleciała. Recon drone niepotrzebnie nadszedłem po niego. No nie jest to fajna klasa, powiem wam szczerze. Nie podoba mi się nią grać.
Enemy taking Charlie. Charlie.
Assaulcie bezużyteczne moim zdaniem, zupełnie niepotrzebne, bezsensowne bym je nawet nazwał. Ale cóż, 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 cóż. Nie zawsze można tryhardzić non-stop, czasami trzeba zagrać czymś słabszym.
Care package on
Myślę, że nawet bez tych streaków bym coś lepszego ugrał, ale oni mi tu pięknie wychodzą, cholera jasna.
You lost Alpha.
A poszli już na A. C, albo i nie wezmę, kurde! Teammate, co ty robiłeś tam i patrząc się w tym cholernym Goliacie? Tamten nie gra. Ale rzucę sobie paczkę. Dobra, teraz sobie rzucę te rakiety. Nie wiem właśnie, co używam, to mnie najbardziej... O, tracimy A, więc powinienem kogoś zabić, myślę. Jeszcze Nanoswarma, żeby tam jak wbiegali, otrzymywali dodatkowe obrażenia. Rzucimy sobie tutaj paczuszkę. I mam... Nie, przeciwnika mam za sobą, za swoimi plecami.
Losing Bravo.
51-11. O kurczę, przez ten Nanoswarm mnie przestrzelił. Tam znowu mi wypadł Recon Drone. To jest bardzo dziwne, bo ustawiłem sobie paczkę, która ma dodatkowe możliwości, tak to się nazywa jakoś farciarz, że możemy wylosować więcej ciekawych, dobrych przedmiotów. I do tego jeszcze sobie wylosowałem... Czekajcie, nie ma tu nikogo, nie ma. To wylosowałem, wybrałem do tej paczki możliwość, jakby to nazwać. Czekajcie, to mnie boli, więc to sobie zabiję. <clears throat> Zmienienia tego. Zapomniałem o tym zupełnie, zupełnie, bo właśnie mogę zmieniać swoje tutaj. O, ale ich tu jest. Czekajcie, od którego zacząć? Może od tego. Tutaj mamy... Aha, dobra, tutaj się zajął nim kolega nasz. O, dobrze. Dobrze. Dobra, mamy znowu Goliata, więc go puśćmy tutaj. Teraz już go postaram się użyć. Użyjmy też rakiet naszych na flagę A.
Friendly missile strikes inbound. Enemy has Alpha. Losing B. Enemy UAV online.
Ale miałem farta. Dobra, zobaczmy, jak ten Goliat sobie poradzi z rakietami. No dobra. Ubraliśmy go. W sumie no, chodzić mogę. Czekaj, tam jest przeciwnik. Nie. To był przeciwnik. Chyba to był przeciwnik nawet. Więc całkiem szczęśliwie, że mi się udało go zabić. Jakbyśmy dobili 7 do 70, było fajnie, ale nie wiem, czy Goliat nie przeszkodzi w tym. O. Mamy Goliat kontra Goliat pojedynek. No i co? Co się stało? Czemu stoimy? Czemu nie mogłem ani rakiet? Coś... <laughs> Ja, przecież ja z MK14 go szybciej zabiłem Goliata niż Goliatem. <laughs> Naprawdę to świadczy o tym, jaki ten streak jest bardzo, bardzo zły. I cóż, dobra, filmik dobiegł do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wynik jest 65 na 13. Z MK14 Ultra Light, myślę. Obleci, nic fajnego, ale to nie jest też prosta broń. Jak widzicie, hardcore też ma swoje plusy, minusy, wady i zalety. Więc nie jest też tak prosto zawsze coś ciekawego ugrać. I co, pozdrawiam bardzo Luka i zobaczymy się w czwartek w następnym openingu, chest openingu i wtedy będziemy mogli wybrać nową broń, mam nadzieję, że jakąś fajniejszą i wtedy będziecie mogli pisać wasze klasy. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć!